Przed Urzędem Miasta i w kilku innych miejscach centrum Szczecina stanęły tzw. kostki reklamowe promujące akcję Stwarzaj Szczecin, zostaw 1%. Już po raz szósty miasto zachęca mieszkańców do odpisania 1% z podatku dochodowego na rzecz organizacji pożytku publicznego.
Akcja szczecińska ma dwa cele. Oczywiście cel szerszy jest taki, żeby wesprzeć organizacje pożytku publicznego, organizacje pozarządowe działające na różnych polach w ogóle. Ale drugi cel, bardziej ukryty, nasz tutaj lokalny, jest, aby wspierać organizacje szczecińskie.
W Szczecinie zarejestrowanych jest 86 organizacji mających status organizacji pożytku publicznego oraz 54 oddziały organizacji krajowych, które prowadzą działalność w naszym mieście. Żeby oddać swój 1%, należy odpowiednio wypełnić wniosek zeznania podatkowego.
Nie zwalniamy podatnika z wyboru organizacji pożytku publicznego, to on musi wpisać organizację i musi wpisać również numer Krajowego Rejestru Sądowego. To wynika z tego, że niektóre organizacje mają bardzo podobne nazwy i dociekanie, czy chodzi o tą organizację, czy o inną, byłoby dla nas problematyczne, bo wiązałoby się z wzywaniem podatnika do urzędu. Ale podatnicy już nie muszą znać numeru rachunku bankowego. To my kontaktowaliśmy się z organizacjami za pośrednictwem mediów, za pośrednictwem Urzędu Miasta również. Prosiliśmy organizacje o przekazanie do urzędów skarbowych numerów rachunków bankowych, na które te pieniądze mają być przekazywane i to idzie automatycznie z konta Urzędu Skarbowego, więc tutaj podatnik nie musi się martwić o to, że nie zna rachunku bankowego.
Numery Krajowego Rejestru Sądowego można znaleźć we wszystkich informacjach związanych z OPP oraz na stronach Urzędu Skarbowego przy wykazie wszystkich organizacji. Rok temu w województwie zachodniopomorskim zebrano 11 milionów złotych, a i w tym roku chętnych nie powinno zabraknąć.
Z dużym sercem oddaję na hospicja.
Na fundusz Anny Dymnej, ostatnio na pomoc dla obłożnie chorego dziecka. I teraz planuję też oddać ten 1%. Podejrzewam, że na hospicjum tutaj dzieci obłożnie chorych, na hospicjum szczecińskie.
Pracuję w biurze rachunkowym i wszystkich namawiamy. I są najczęściej hospicja albo na zwierzęta.
Na domy dziecka.
Z mężem się doradzamy, albo jakieś przedszkole, albo jakieś dla dzieci biednych.
W ramach akcji Zostaw 1% 25 lutego w Centrum Handlowym Galaxy o godzinie 11 odbędą się prezentacje różnych organizacji. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie www.szczecin.eu.